Prawie siłą udało mi się wedrzeć do kuchni Trattorii Anna Maria. Kuchnia pracuje pełną parą, ogromny ruch. Postaram się przekrzyczeć to wszystko, co się tu dzieje i zajrzyjmy do garnków. Najpierw co mamy tutaj? Bardzo sympatyczne flaki z fasolą borlotti się tutaj duszą, czuję zapach wina, pietruszki. Tutaj dochodzi ziemniaczane puree, a tutaj ragu bolognese, ale w pierwszej postaci, jeszcze bez pomidorów. Proszę spojrzeć, tutaj kawałek skóry wieprzowej, która dodaje całości smaku. Pamiętają Państwo o przydomku la grassa. Bologna jest tłusta, a tutaj ragu już gotowe do podawania i za chwilę będę gotował makaron bardzo szybciutko i całość zostanie nałożona na talerz. To jest tagliatelle, pasta fresca, zrobiona tutaj na miejscu obok wytwórni, nie fabryczna, nie suszona, więc będzie się gotowała chwileczkę, pół minuty, więc najpierw jeszcze słów parę o ragu. Drodzy Państwo, na maśle podsmaża się jarzyny, seler, marchewkę, dorzuca się mieloną wieprzowinę, mieloną wołowinę, dusi się wszystko razem z winem, razem z bulionem i pomidorami. I teraz wrzucam już, proszę jeszcze spojrzeć na to, to jest bardzo ważne. We włoskich restauracjach nie gotuje się raz dziennie makaronu, tylko bieżąco. Dla każdego klienta coś spadło, na szczęście nie na moją głowę, bo makaron musi być świeżo ugotowany, al dente, 30 sekund, tutaj niech się gotuje. A ja w międzyczasie odrobinę ragu na patelnię, żeby się podgrzało, żeby mógł wszystko razem wymieszać z makaronem. Voila. Proszę spojrzeć, naprawdę 30 sekund i tagliatelle już się nadaje do użytku. Jakże to różna rzecz od tych gotowych makaronów, które kupujemy suszonych w sklepach. Teraz wszystko trzeba tutaj razem wymieszać. Please. Do tego trzeba mieć ogromne doświadczenie kucharskie. O właśnie, tak. Nigdy nie udawało mi się podrzucać. I wszystko wędruje na talerz. Mama. Piękne. I jak pachnie. Drodzy Państwo, najprawdziwsza pasta fresca tagliatelle z ragu po bolońsku. Wzruszenie każe mi już milczeć. Idę to po prostu zjeść. Szczęście jest blisko, ale jestem jeszcze winien Państwu kilka wyjaśnień. Otóż ragu bolognese najczęściej je się właśnie z tagliatelle, ale można go używać do polewania również innych potraw, na przykład różnego rodzaju pierożków. Zawsze dodaje się na końcu odrobinę świeżo startego parmezanu, nie takich gotowych, suszonych parmezanów startych, które są w sklepach, więc parmezan, odrobinkę wina i całość jeszcze tylko postaram się nawinąć zręcznie na widelec.
Genialne. Proste i genialne. Można powiedzieć, że tak smaczne, jak to, co przedstawię. Bologna i Ferrara oszałamiają każdego przybysza bogactwem zabytków, ale pamiętajcie Państwo, żeby pomiędzy jedną katedrą a drugą, pomiędzy jednym a drugim muzeum znaleźć jeszcze odrobinę czasu, żeby spróbować tagliatelle z ragu albo pierożków z dynią, a jeśli nie wybieracie się tutaj, zróbcie sobie to koniecznie w domu. Dziękuję serdecznie, kłaniam się nisko, do widzenia.